Cześć, z tej strony Kuba. W dzisiejszym poradniku pokażę Ci, jak skonfigurować bramkę płatniczą Stripe w Twoim sklepie. Także na samym początku powiem może, jakie argumenty przemawiają za Stripe. Jest to m.in. szybka konfiguracja. Już w dosłownie kilkanaście minut z utworzeniem konta możesz aktywować płatności w Twoim sklepie. Stripe obsługuje płatności kartą oraz szybkie przelewy online. Korzystając ze Stripe możemy też mieć dostęp do Przelewy 24, Apple Pay, Google Pay czy Klarny. Niskie oprocentowanie. Wszystko to już bez działalności. Także nie przedłużając, przechodzimy do poradnika. W pierwszej kolejności będziesz musiał zainstalować sobie wtyczkę Stripe. Także klikamy dodaj nową wtyczkę, wpisujemy w tym miejscu Stripe. Interesuje nas ta wtyczka pierwsza, ma ponad 800 tysięcy aktywnych instalacji, także jak widzisz, Stripe jest bardzo popularną bramką płatniczą. Klikamy włącz i w tym momencie Stripe jest już zainstalowany w naszym sklepie. Przechodzimy więc do ustawień. W tym miejscu będziesz mógł utworzyć swoje konto Stripe lub zalogować się, jeśli już takie konto posiadasz. Ja wcześniej utworzyłem sobie testowe konto, tak żeby już być przygotowanym pod ten właśnie poradnik. Także klikam w tym miejscu połącz. Ty w tym miejscu będziesz musiał utworzyć konto. Ok, i jak widzisz, logowanie przebiegło pomyślnie. Przekierowało nas na stronę właśnie ustawień WooCommerce, gdzie możemy tutaj przeprowadzić kilka konfiguracji dotyczących właśnie Stripe'a. Także na samym początku, jeśli nie będziesz jeszcze zalogowany do swojego konta Stripe, będziesz mógł to zrobić dokładnie w tym miejscu. Ja już, jak widzisz, jestem zalogowany, także mogę korzystać już z konta Stripe. Także jeśli chcesz na przykład przetestować sobie właśnie Stripe'a i zrobić jakieś testowe zamówienie, to możesz właśnie włączyć sobie ten tryb testowy i po prostu kliknąć ten checkbox. Ja na ten moment ten checkbox odznaczam, zapisuję zmiany i zależy nam, żebyśmy właśnie byli zalogowani do naszego konta. Także przechodzimy teraz do ustawień paymentów. Jak widzisz, znajduje się także bramka płatnicza Stripe, która jest na ten moment jest właśnie aktywna, jest włączona. W poprzednim poradniku konfigurowaliśmy też bramkę płatniczą HotPay, która w tym momencie też działa w naszym sklepie. Także nas interesuje Stripe, klikamy więc w tym miejscu przycisk Zarządzaj.
Także zostaliśmy już przekierowani właśnie do Payment Methods i w tym miejscu możemy ustalić, jakie dostępne metody płatności ma oferować właśnie bramka płatnicza Stripe. Także zaznaczyłem sobie tutaj w tym miejscu, że mają być to właśnie karty debetowe lub właśnie karty kredytowe, ma to być Klarna i mają to być przelewy 24. W tym miejscu możesz zaznaczyć też właśnie Apple Pay lub Google Pay, Link by Stripe. Oczywiście też możesz sobie tą metodę płatności włączyć i te dwie opcje będą w sekcji Express Checkout. Także zapisujemy na ten moment zmiany. Przejdźmy może teraz do strony sklepu i wrzućmy pierwszy produkt do koszyka. Niech to będzie na przykład drukarka Drukotek. Przechodzimy do strony zamówienia. I jak widzisz, w tym miejscu możesz zapłacić na przykład za pomocą Google Pay. Wcześniej nie było to możliwe, ponieważ nie mieliśmy właśnie Stripe'a na naszej stronie internetowej. W tym miejscu możemy teraz wybrać płatność właśnie kartą kredytową, kartą debetową. Możemy zapłacić za pomocą właśnie Klarny oraz przelewy 24. Także mamy też dostęp do płatności za pomocą Blika. Także zróbmy może właśnie teraz testowe zamówienie i spróbujmy zapłacić bramką płatniczą, na przykład przelewy 24 za pomocą Blika. Klikam kupuję i płacę. I jak widzisz, nastąpiło właśnie przekierowanie do płatności za pomocą Blik w naszym sklepie. Także teraz jeśli uzupełniłbym ten kod, to płatność zostałaby zrealizowana. Także my chcemy anulować i powrócić do sklepu. Także reasumując, w prosty i łatwy sposób możesz ustawić właśnie Stripe'a w Twoim sklepie. Także dzięki za oglądanie, powodzenia w prowadzeniu Twojego sklepu internetowego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Cię, cześć.